Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku Urbex Saarland. Dzisiaj znajduję się na linii Zygfryda, czyli tak zwanym wale zachodnim. Za mną znajduje się jeden z bunkrów właśnie na tym wale. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać skalę właśnie tego przedsięwzięcia, jak to wszystko wyglądało. Wiadomo, że większość z tych bunkrów jest już w dniu dzisiejszym albo zniszczona, albo niedostępna, albo po prostu zamknięta ze względów bezpieczeństwa oczywiście. Za mną znajduje się jeden taki, któremu się dosyć oberwało, a w odcinku pokażę Wam właśnie skalę, tak jak wspominałem wcześniej, jak to wszystko wyglądało, ile tego było. Także zapraszam do oglądania. A gdzie dokładnie się znajduje? Znajduje się dokładnie w centralnej części wału zachodniego, czyli okolice Saarbrücken. Między Saarbrücken a Trier, to jest właśnie ta część centralna. Cała linia Zygfryda, jak wiecie już z poprzedniego odcinka o tej właśnie linii, zajmowała około 600 km od Morza Północnego aż do Bazylei. Na tym odcinku 600 km wybudowano ponad 15 tysięcy różnego rodzaju fortyfikacji, umocnień, bunkrów, schronów itd. Do tego linie kolejowe zostały również wykorzystane, różnego typu fortece z XIX wieku, tak na przykład jak forteca w Koblencji, to co pierwsze mi przyszło do głowy właśnie teraz. A tam jak widzicie, za linią horyzontu zaczyna się już linia Maginota, wszystkim dobrze znana. Tutaj przypływa rzeka Saar. I tak, tam mamy właśnie kierunek północ, kierunek południe. I w tej linii, tak jak idzie ta linia kolejowa, są właśnie wszystkie fortyfikacje, bunkry i tak dalej. One są oddalone od siebie o kilkaset metrów, kilka kilometrów, ale jest to naprawdę na grubą skalę nabudowane. W czasie wojny właśnie tu, gdzie stoję, znaczy tu bardziej tam, gdzie ta rzeka przypływa, znajdowała się granica między III Rzeszą a Francją. Jak widzicie, tutaj alianci właśnie pokonując granicę, mieli okazję pobawić się trochę z niemieckimi bunkrami. Jak widzicie, trochę mu się oberwało, nie? Zobaczcie, jakie to były pociski, aż pięść cała wchodzi. No do tego jeszcze z karabinów ręcznych. Tu gdzieniegdzie można znaleźć jeszcze pociski. Gdzieś tu mi jeden, a tutaj na przykład. Tutaj mamy jeden pocisk, tam są pociski jeszcze. Także będąc tam w środku na pewno musiało trochę hałasować. I te bunkry właśnie są w takim, znaczy ten akurat bunkier jest w takim fajnym miejscu, bo jest naprawdę dobry punkt obserwacyjny i też dobry punkt obronny. Jak wiecie, linia Zygfryda była przerwana w dwóch miejscach. W okolicy właśnie Koblenz, tam trochę bardziej na północ. No i tutaj później też już to wszystko przejechało. Wiadomo, jak jedno miejsce było przerwane, no to już ta obrona że tak powiem, ugasła. No nic, ja tutaj na dole nie mogę wejść do niego, bo wejście jest całkowicie zabetonowane, ale postaram się zabrać Was do innego bunkru, bo jest ich tutaj naprawdę dużo. Jak mówię, odcinek nie ma na celu właśnie wchodzenia do nich, bo takie jest jako tako niemożliwe, ale żeby pokazać Wam skalę tego całego przedsięwzięcia, właśnie pokażę Wam, w jakiej odległości są te bunkry, ile ich jest i dużo jest właśnie bunkrów różnego rodzaju. Wracając do samej linii Zygfryda, tak jak mówiłem, tam przede mną znajdowała się granica francuska, a linia Zygfryda to była ta pierwsza linia tutaj, a druga tak w promieniu 20 km chyba w głąb Niemiec była druga linia, także jak tutaj by była na przykład przerwana obrona, no to tam jeszcze była szansa, żeby dalej jeszcze obronić granic Niemiec, czy tam trzeciej Rzeszy. Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o kogo chodzi, nie? Ten bunkier możecie pewnie kojarzyć z mojego TikToka, ja go wcześniej gdzieś tam nagrywałem. I tam wywiązała się taka dyskusja, ktoś napisał, że te ślady, które tutaj mamy, to są po ćwiczeniach, ale ćwiczenia to odbywają się na takich terenach, wiecie, bardziej odizolowanych od ludzi, nie? Tutaj na dole na przykład znajduje się dworzec kolejowy. I tam jakieś zabudowania, także wątpię, żeby wojsko sobie przyjechało tutaj i waliło bunkier. Są to ewidentnie ślady właśnie przecierania się aliantów w głąb trzeciej Rzeszy. A takie bunkry, które są wykorzystywane do różnego rodzaju ćwiczeń, no to stoją gdzieś tam w polach, lasach i tak dalej, na terenach wojskowych czy na terenach poligonów. Dobra, ja się przedzieram przez chaszcze. Tam muszę się przedrzeć jak dzik, aby zabrać was w dalsze miejsce. Tutaj z tyłu właśnie znajdowało się wejście do bunkru. Jest niestety ono zabetonowane całkowicie. Jak widzicie, sam bunkier jest dosyć spory. Podejrzewam, że jest tam trochę miejsca. Niestety nie możemy wejść, ale coś może na to poradzimy przy innym obiekcie. Dobra, ja tu idę teraz przez trawę. Taka w sumie trochę prawie że do szyi. Niemcy nie koszą. Nie mają czasu, muszą bunkry budować. Dobra, ja się pakuję do auta. Zabieram was teraz jakieś 5 km dalej, ale nie myślcie, że te bunkry są tak od siebie oddalone po 5 km, gdyż nie, są one dużo, dużo częściej, tylko że nie ma sensu teraz tam wchodzić, dlatego że więcej czasu stracę na dochodzenie do tych bunkrów. Dlatego pojadę do tych bardziej dostępnych. Tak jak mówiłem, one są oddalone czasami nawet po kilkaset metrów. Także widzimy się w następnym ujęciu. Ja ładuję sobie węgiel, lecimy dalej. A więc nie ujechałem nawet 2 km i w oczy rzucił mi się właśnie, przyjeżdżając tutaj obok drogą, kolejny schron bojowy. Wybudowany w 1939 roku, wejście jak wiadomo jest zamknięte. Mieścił on 6 żołnierzy. Grubość ścian, grubość sufitu wynosiła 2 metry. I z tego, co tu doczytałem, no właśnie, bo znajduje się tutaj tablica informacyjna, bo te informacje są gdzieś tam zbieżne na Wikipedii, czy te, które są tutaj podane na miejscu. Według co tu podaje ta tablica, miało być wybudowanych 22 tysiące bunkrów właśnie na linii Zygfryda. Jednakże ja wam podałem wcześniej liczbę około 15 tysięcy, chyba tam było 15,5 tysiąca według Wikipedii. Według tej tablicy jest to 17 ponad, znaczy stoją te liczby ungefähr, czyli mniej więcej 17 tysięcy właśnie umocnień i fortyfikacji, z czego 4,5 tysiąca znajduje się właśnie w samym tutaj Saarlandzie, czyli krainie Zary, gdzie teraz się znajduje. Do tej pory zostało niezniszczonych około 500 sztuk. Także to też jest spora ilość, bo jak wiecie, kraina Zary jest bardzo maleńka. Jest to najmniejszy land w Niemczech. Nawiązując jeszcze raz do skali całego przedsięwzięcia linii Zygfryda, tu znajduje się właśnie ten obiekt, który przed chwilą wam nagrałem. I idę właśnie do auta, a po drugiej stronie ulicy znajduje się już kolejny. No, dokładnie tam. Także idziemy go zobaczyć. Wcale się nie dziwię, że jest tutaj dwa, no może nawet więcej, bo według mapy tam chyba jeszcze na górze coś tam powinno się znajdować. Ale ja go nigdy nie znalazłem, a wejście jest tam dosyć trudne, dlatego że jest taka pionowa skała i wejść tam nie idzie. A idę zobaczyć teraz tutaj tą budowę. A znajdowały się one tutaj, podejrzewam, dlatego że tutaj za moimi plecami znajduje się dworzec kolejowy, chyba nawet z XIX wieku, także podejrzewam, że w czasie wojny on też tutaj był. Także jak widzicie, ten bunkier, który znajduje się za moimi plecami, jest, podejrzewam, w rękach prywatnych, dlatego że jest ogrodzony. Do tego jest tam nawet pompa do wody, do wypompowania właśnie, jak nazbiera się tam woda. Drzwi są w dobrym stanie i jest nawet taki świeży napis, że jest to bunkier przeciwlotniczy. Do tego na górze znajduje się komin, taki dosyć świeży i nawet panele słoneczne, także podejrzewam, że ktoś sobie to wykorzystuje jakoś tam do własnych celów, albo po prostu ma swoje schronienie w przypadku ewentualnej wojny. No ale wygląda to na taki dosyć spory bunkier, myślę, że tak z 15 metrów na 15 metrów. Tak, a czekajcie, tutaj może uda mi się trochę zejść niżej. Tak, tutaj jest jeszcze miejsce do oddania ostrzału. Tutaj też mu się oberwało, nie wiem, czy to widać teraz, ale na ścianie są właśnie ślady po ostrzale i to takim większego kalibru. Obok płynie Ziećka i tutaj widać jakiś szał wystaje z tego, także podejrzewam, że ktoś z tego sobie korzysta, może jakoś pieczarkarnię sobie prowadzi, pieczary do zapiekanek swoich.
No, także jak będziecie zamawiali gdzieś tu pobliskiego kebaba, to wiecie, że mogło być tam pieczary z bunkru niemieckiego. A tam właśnie znajduje się ten wspomniany przeze mnie dworzec kolejowy, zabytkowy dworzec kolejowy, na którym na ścianach też widać ślady kul. Ogólnie na większości budynków tutaj takich starych, które pamiętają jeszcze czasy wojny, są widoczne ślady kul, dlatego że wiadomo, tutaj była linia frontu i tutaj się działo.
Few moments later.
Znajduję się teraz w parku w centrum miasta Dillingen. Jest to małe miasto w Saarlandzie. I tutaj za mną znajduje się kolejny schron bojowy, który też jest zamknięty, ale słychać tam jakiś prąd, jakieś agregaty czy coś. Drzwi są takie w miarę świeże, także one są w jakiś sposób tam konserwowane czy utrzymywane. A wracając do samej historii, a jeszcze tutaj wam gdzieś się wyświetli właśnie mapka tego miasta z bunkrami. Większość z nich już jest zabudowanych, w sensie są postawione na nich budynki, no są już po prostu niewidoczne. Gdzieś tam podejrzewam, znajdują się gdzieś w piwnicach i tak dalej. Ten znajduje się po prostu tutaj w centrum miasta, wkomponował się tutaj takie środowisko miejskie. Linia Zygfryda w ogóle zaczęła powstawać już w latach 20., na początku lat 20., przepraszam, na początku lat 20., właśnie ze względu na obawę, że wojska francuskie, belgijskie i tak dalej będą mogły uderzyć na Niemcy. Niemcy już planowali, że druga wojna światowa wybuchnie, znaczy, że oni ją rozpoczną. Także już się zaopatrywali na to właśnie możliwość. I podczas wybuchu już II wojny światowej te prace ruszyły z grubej rury i zaczęto budować to na dużo większą skalę, bo na początku były wykorzystywane właśnie jakieś stare fortece, fosy i tak dalej, a później powstała właśnie sieć tych całych fortyfikacji, czyli tych bunkrów, schronów bojowych. No dobra, nie zostało mi nic innego, jak jechać po prostu dalej. No jaki bzium bzium pojechał na jednym kole. Co można zauważyć, że pierwsza linia Zygfryda, znaczy ta bardziej wychylona na zachód, ona biegnie wzdłuż linii kolejowej, czy może inaczej, może linia kolejowa biegnie wzdłuż właśnie tej linii, dlatego że druga linia Zygfryda leży gdzieś tam w okolicach Frankfurtu, Maguncji i tak dalej. Wydaje mi się, że ta linia kolejowa właśnie była stworzona nie tylko do transportu, ale też miała jakiś tam cel stricte logistyczny, w sensie, że mogły być na przykład tą linią transportowane materiały do budowy tych wszystkich bunkrów, bo wiadomo, to nie są małe ilości betonu, stali i tak dalej. Linia kolejowa leży do tej pory, wiadomo, że jest ona już odświeżona, to nie jest ta sama linia, co była w czasach wojny. No ale tak właśnie mi to się rzuciło w oczy, że tak naprawdę przez te 600 km cały czas wzdłuż leci linia kolejowa, czy nawet ponad 600 km, bo to jest od Morza Północnego aż do granicy ze Szwajcarią. Także kawałek, no praktycznie cała zachodnia granica Niemiec, tak.
Kolejny bunkier, kolejne miasto, tym razem Merzig. I tu oto w centrum miasta stoi taki nadziemny bunkier, nie tylko mamy tutaj podziemne, ale też nadziemne. I tak jak wspominałem, za mną linia kolejowa. A bunkier wygląda tak. Nawet nie wiem, gdzie tu jest wejście, bo nigdzie tu nie widać. Jak widzicie, w samym centrum miasta. No podejrzewam, że większość tych bunkrów właśnie miało chronić tej też linii kolejowej, ale jak wspominałem wcześniej, też miało ona na pewno jakieś znaczenie w budowie tych całych fortyfikacji. Ktoś ten beton musiał przywieźć, nie? Może ciuchcią transportowali, kto wie. Może gdzieś wejście tutaj z tyłu się znajduje, ale tam stoi jakiś transformator. Także tu prądu nie tykamy. A za moimi plecami znajduje się jeden z ostatnich bunkrów, do którego dzisiaj nie wejdziemy, dlatego że mała zmiana planów nastąpiła. Postanowiłem nagrać jeszcze jeden odcinek, dlatego że w okolicy znajduje się kilka takich bunkrów. Ten jest jeden z takich większych, które występują na linii Zygfryda. Jest to bunkier dwupoziomowy, ale o tym będzie w następnym odcinku, dlatego że takich bunkrów jest tutaj w mojej okolicy chyba 5 albo 6, w którym znajduje się jeszcze pełne wyposażenie takie. Dlatego mówię, postanowiłem kontynuować tą serię i zapraszam Was w następnym odcinku do środka właśnie jednego, dwóch, trzech, może czterech. Zobaczymy, ile uda mi się nagrać. A Ty nie zapomnij zostawić suba pod tym kanałem, komentarz, lajka. Pamiętaj, że to zawsze pomaga nam w zasięgach i możemy dotrzeć do większej liczby osób. Także widzimy się w następnym odcinku. Siema!